Ubrałem plecak, przybyłem z daleka, jak podróży Gullivera. Pogoni za esencją natury szedłem odległym szlakiem. Jestem teraz w krainie bez zmartwień. To podróż życia, tu się zaczyna, tu spowalnia czas. To podróż życia.
No idziemy tutaj ścieżką bokiem. Trzeba uważać oczywiście, bo jest ślizgo. Jak widzimy, tu jesteśmy teraz u góry. Piękny bardzo widok natury. Tam jakaś muszelka fajna leży, niebieskawa. Można wziąć sobie na pamiątkę. O. Patrzcie, jakie piękne kamienie uformowane. Skąd one się tu wzięły, nie wiem, ale na pewno z tych skał. Jak są przypływy, to one pewnie pływają w morzu. Czasami się przemieszczają te kamienie, także jest wow. Dalej zmierzamy ku przygodzie i górom. Ty weź na kucaka, nie idź tak. No. Oj, nie wiem, czy wejdziemy, Marcin. Przydałaby się jakaś lina. Próbujemy. Ja gaszę telefon. Słuchajcie, zeszliśmy, ale nie wiem, jak wejdziemy. Jest bardzo ślisko. O kurczę. Nie jest łatwo, nie było łatwo. Także przypływ zaraz będzie. Tu jest jakaś jaskinia diabła niby. Także mamy chwilę, żeby wyjść stąd. Słuchajcie, bo będzie przypływ. Już się podnosi woda. Zobaczcie. Mało kto tu schodzi. Także tam jest taka jaskinia. Jest bardzo niebezpiecznie. Jak widać. Ale jesteśmy w dwójkę, także jest raźniej. Będziemy musieli tam wejść. Uff. Pięknie to wygląda. Zobaczcie, jakie ręce mam. Także czego się nie robi za przygody, ale musimy uciekać. Ja nie wiem, jak teraz wejdziemy. Tu jest bardzo ślisko. Dobra, ja wchodzę pomału.
Uff. No tu słuchajcie, tabliczka jest, jak już zeszliśmy, ale co tu pisze? Aha, że trzeba uważać, kamienie spadają, jak się schodzi, to tamto. Step rock and foot grip, bla bla bla. No ale to już jest po wszystkim, jak wyszliśmy z tego, słuchajcie, także <laughs> pierwsze się robi, a potem się czyta uwagi, no ale okej. Pamiętajcie, pierwsze trzeba czytać, a potem robić. Jakoś tak. No i zobaczmy jeszcze tutaj jakieś kamienie są. No było niebezpiecznie trochę, wam powiem. Tutaj też jest, będzie przypływ. Także jest super. Słuchajcie, jest tam foka biedna, ale nie możemy jej ruszać. Jak widzicie, tam leży i ona czeka na przypływ. Jestem bardzo daleko od brzegu, także ona czeka na odpływ i ona sobie popłynie. Jak widać, rusza się już pomału w stronę wody, także zostawiamy ją i nie ruszamy, bo to jest niebezpieczeństwo. Ona trochę warczy do nas, tak? Także stoję bardzo daleko, żeby jej nie ruszać, ani żeby się nie denerwowała. Szkoda, szkoda, słuchajcie, że tak sobie leży. Bym podeszedł, bym ją wrzucił do wody, ale może zaatakować. Zostawiamy ją naturze. Dobra, idziemy dalej, słuchajcie. Widzicie, w jakich skałach ona leży. Bardzo daleko od góry jesteśmy od brzegu. Wiecie, co jest najpiękniejsze w tym wszystkim? Cisza. Szum morza, śpiew ptaków, mew i cisza. To jest najpiękniejsze w naturze, słuchajcie.
Jestem teraz w krainie bez zmartwień. To podróż życia. Tu się zaczyna, tu spowalnia czas. To podróż życia. Tu się zaczyna, tu spowalnia czas. To podróż życia. Tu się zaczyna, tu spowalnia czas. To podróż życia.